Przepraszam bardzo, czy wy macie zgodę, żeby tutaj
Rzecznika, żeby coś kręcić na
tysiąc dwieście złotych płacę miesięcznie.
No nie, nie, moi drodzy,
No, musisz się złapać, no nogi złap, nogi złap, tak, dobrze.
Chodzę jak maszyna, chcę to iść ta druga w głowie, tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te.
Trzymam ci przy stronie broń.
Siema, jestem Marek. Wyobrażacie to sobie, że idziecie do sklepu i widzicie tam jakiegoś typa, który z jakąś dziewczyną nawala jogę? Myślę, że jest to niespotykany widok, dlatego dzisiaj nagramy sobie reakcję ludzi oraz sprawdzimy moje skille w uprawianiu jogi. Zacznijmy od ściany prestiżu, a dzisiaj na ścianie prestiżu wyjątkowy gość, kamerzysta. Nie no, żartuję. Natalia, coś tam, coś tam, coś tam. Gratuluję ci, skomentowałeś.
Taki długi nick miała?
No strasznie długi nick, ale na ścianę prestiżu może trafić każdy, więc jeżeli chcesz trafić na ścianę prestiżu, to skomentuj dowolnie, dowolny film na tym kanale oraz zasubskrybuj kanał, kliknij taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu, tam na dole. Kolejna ważna kwestia. Tutaj znajduje się płyta kamerzysty. Koniecznie kup płytę kamerzysty już teraz za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Taka płyta normalnie kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych. U nas kupisz za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, już. Marek, wystarczy. Jeżeli ktoś będzie chciał, to kupi.
Zamówcie ją. Szybka dostawa. Bardzo szybka dostawa. Kup koniecznie teraz płytę. Nowe utwory, prawdziwa twarz kamerzysty na każdej płycie. Autograf Kruszwila i kamerzysty, nie zwlekaj.
No dobra, Marek.
Naprawdę warto. Polecam Lord Kruszwil.
To co, lecimy?
Nie wiem, chyba tak. Zapraszam Państwa do oglądania. Kup płytę.
No jesteśmy, Marek, pod ZUS-em.
Ona się tak odstawiła.
No w końcu mamy ćwiczyć jogę.
Dobra, nieważne. Drodzy Państwo, znajdujemy się przed ZUS-em, czyli tak zwanym Zakładem Ubezpieczeń Społecznych. To tutaj właśnie przelewamy co miesiąc ponad tysiąc dwieście złotych, które później w przyszłości na nic nam się nie przydadzą. Zatem ja czuję się teraz swobodnie, bo płacę za to, że tutaj wejdę.
No i co w związku z tym, że wejdziesz?
Myślę, że jak najbardziej mogę tutaj ćwiczyć jogę za to, ile pieniędzy tutaj wpływa co miesiąc.
To co, idziemy?
Wchodzimy do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych ćwiczyć jogę. Drodzy Państwo, to jest moja dziewczyna, tak zwana...
Karolina już.
Nie mam tego napisu.
Nie rób cyrku.
Nie pamiętam, jak ma na imię, zatem wejdźmy.
Marek, ogólnie nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby robić to w ZUS-ie.
Ja też nie jestem zbytnio przekonana.
Znaczy... Ogólnie to już jesteśmy w ZUS-ie, tylko ja chcę to zrobić przy okienkach, tak? Bo co mam sobie tutaj stanąć, jak tutaj nikogo nie ma i co?
Przy okienkach w ZUS-ie? Ale to nas wywalą.
Chcesz się nastawić na najgorsze?
Człowieku, ja tutaj płacę tysiąc dwieście złotych miesięcznie. Jak mają mnie wywalić? To by był skandal.
Serio będziecie robić jogę w ZUS-ie?
No człowieku, ja nigdy tych pieniędzy nie zobaczę, tak samo ty. Wątpię, że, że dożyję do emerytury. Nawet jeśli to słyszałem, że tam drobne płacą.
No dobra, no to co? Jedziemy czy co?
No to czekam na windę, człowieku. To ty w gorącej wodzie kąpany jesteś.
A ty po co takie coś ubrałeś w ogóle? On jest ubrany normalnie, a ty jak?
No ale mamy w końcu ćwiczyć jogę, tak? To jest yoga challenge.
Jakbym wiedział, to też bym się tak ubrał, ale już po fakcie. Trudno.
To ty nawet nie wiesz, co ty nagrywasz?
No ja nagrywam zawsze filmy w tych samych ciuchach, ja jakoś się zbytnio nie staram, dlatego mam Comment Cruz, nowa marka odzieżowa, która już wkrótce, już wkrótce będzie dostępna.
No chociaż bluza całkiem fajna, to trzeba przyznać.
Gdzie jest ta winda?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Co oni tutaj osiem pięter mają?
Dawaj, Marek.
Zaraz nas ochrona wywali.
Tutaj?
No tak.
Także pierwszą pozycją, jaką wykonamy, będzie ta pozycja.
Jesteś pewny?
Także daj mi tą karimatę.
Ja wciąż nie jestem przekonana, czy to jest naprawdę dobry pomysł.
Ty mógłbyś podtrzymać telefon w celu pokazywania nam w razie jakbyśmy zapomnieli czegoś. Rozłóżmy naszą karimatę.
Ty, a jak nas ochrona wywali?
Człowieku, tysiąc dwieście złotych miesięcznie.
Na pewno nas wywali.
Weź mi przypomnij tutaj, jak to wyglądało. Okej, w takim razie weź, zapoznaj się. Już wiesz, jak to zrobić? No dawaj, dawaj, dawaj.
Musisz się na nim położyć plecami.
Mhm. Na pewno się utrzymasz?
Głowa ma być z tyłu na jego dupie.
Tak, trzymam się.
O Jezu.
O ty gruba świnio. O ty.
Kurde! O ty słabe uszu! Ja czuję, że ja lecę!
No dobra, weź się połóż.
Jezus!
No, prawie, prawie.
Przepraszam bardzo, czy wy macie zgodę, żeby tutaj na terenie... Żeby coś kręcić na terenie.
tysiąc dwieście złotych płacę miesięcznie.
No nie, nie, moi drodzy, bo...
O!
No, musisz się złapać, no nogi złap, nogi złap, tak, dobrze, dobrze.
Nie, udało się, udało się.
Tutaj. Jak to ma wyglądać? No, prawie.
Dobra, mamy to.
Udało się.
Yoga Challenge w ZUS-ie. Idziemy się jeszcze napić najdroższej wody?
Ale udało się!
Najdroższej wody?
Z lodowca.
Możemy się przejść jeszcze. Chyba że tutaj już ochrona nas chce wyrzucić, a widzę, że chcą nas wyrzucić. W takim razie chodźmy.
Tutaj? Afirmacja. A kupił pan już płytę Afirmacja? Kupił pan płytę albo słyszał pan o płycie kamerzysty?
Mnie to nie interesuje, ja tylko mówię tak, jak to powinno być załatwione.
Pan sobie przesłucha kawałki Chill Out Boski.
Idziemy teraz do galerii handlowej robić kolejną pozycję jogi. Natomiast kamerzysta nie wchodzi z nami, ponieważ kamerzysta boi się galerii handlowych.
Ale jest problem, Marek. No właśnie.
On...
Nie mam worka po prostu.
Czyli się boisz, jednym słowem, tak?
No nie, bo zrobią mi zdjęcia.
Czyli boisz się w końcu, czy nie?
Tak, boję się, że zrobią mi zdjęcia.
No to musimy rozwijać tak rozmowę.
Masz szofer.
Ja mam...
Masz szofer.
Dobra.
Chodźmy do galerii handlowej z szoferem. Na galerię handlową akurat mamy drugą pozycję dosyć łatwą. Mam nadzieję, że szybko nam się uda z tym wyrobić.
Totalnie w centrum? Na samym środku galerii?
No, na samym środku galerii. Musimy to zrobić. Pamiętasz, jak wygląda pozycja?
No widzę, widzę.
Dawaj. Najpierw ręce. Ręce daj najpierw.
No dobra.
No to dawaj teraz nogi.
Kurde.
A jeszcze się powinienem podciągnąć. Wygląda to jakoś dobrze?
Wygląda genialnie, szefie.
Dobrze, to w takim razie galerię handlową mamy zaliczoną.
Podoba mi się.
Przejdźmy w następne miejsce. Ogólnie pozycji jest kilka. Jeszcze trochę miejsc do wymyślania zostało. Chodźmy. Także, drodzy Państwo, jesteśmy na dachu. Jest to Yoga Challenge w dziwnych miejscach, zatem jesteśmy na dachu. Kamerzysta jest z nami i ma lęk wysokości.
No mam lęk wysokości.
Trudno się mówi.
To jest świetne miejsce.
Musieliśmy tutaj akurat przychodzić?
Jest napisane w tytule Yoga Challenge w dziwnych miejscach. Także aktualna pozycja wyświetla Wam się na ekranie albo po tej stronie, albo po tej stronie.
Ja muszę się komina trzymać, bo inaczej ja nie dam.
No weź się uspokój, człowieku, nienormalny jesteś.
No Marek, no w głowie mi się kręci, no.
Wariatka, zapoznałaś się z pozycją? Jak ty masz na imię, przypomnij? Karolina.
Karolina, ile razy mam ci powtarzać?
Koleżanko, zapoznałaś się z pozycją?
Wygląda dość dziwnie, ale myślę, że damy radę.
Kładziesz się plecami na mnie. Proszę bardzo.
To gdzie następne miejsce, szofer, co? Może na tym?
Wyżej.
No wieża Eiffla, no.
Albo joga w powietrzu, ze spadochronu.
O, to by było świetne. I to co, tyle?
No i tyle, wariatka, chyba.
Chyba tak.
Serio? No nie, no musi się pokazać, musi, ja muszę zaliczyć pozycję, dawaj.
Zaliczone?
Gdzie ty jest?
Wariatka, no bliżej.
No to połóż się,
Masz się położyć na mnie. Nie ma być odstępu żadnego. No dawaj, lecisz.
No czekaj, no.
Jesteś upośledzona czy upośledzona?
A ty?
Głupia czy głupia? Tępa czy nienormalna? Już?
Jezu, jak ona jest chuda. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Patrz, patrzcie na to. Jezu, on cię głodzi?
No.
Ona jest gruba.
Jezu, no kto jest grube?
Otyła. Otyła jest.
Zobaczcie, widzisz to, szofer?
On nazywa mnie grubą
Ja nie mogę nawet
Dobra, wypadł wariat.
świnią.
patrzeć, nie mogę patrzeć na to.
Dziękuję, drodzy państwo, kolej.
Ale we, weź się tak wygnij jak możesz, to pokażesz Markowi. Zobacz, no patrz, patrz Marek. Ty to widzisz? Ty to...
Tłusta świnia.
To jest tłuste?
No weź, jeszcze raz się wygnij.
Tłuste są bity na płycie.
Patrz, to, to jest sam tłuszcz, sam tłuszcz.
Przecież ona w ogóle nie ma... Jezu.
To jest sam tłuszcz.
Jezu.
Wiesz, ile ona waży? Z dwieście kilo. Dobrze, schudnij, okej?
Wiesz, jak ona z trzydzieści kilo nawet nie waży.
No musisz schudnąć, przydałoby ci się. Dobrze, drodzy państwo, zatem przejdźmy do następnego miejsca i następnej pozycji. Następna pozycja będzie następująca, wydaje się ona być dosyć łatwa. Po prostu.
Wydaje się być dosyć trudna, Marku.
Kto na dole, kto na górze? Ja na dole.
Nie wydaje ci się, szofer, to trochę dziwne?
No troszkę jest.
Ja może ściągnę buty chociaż.
Będziesz buty się ściągać w supermarkecie?
No, ja mam mu do głowy przystawić nogi, no to chyba nie jest butem.
No dobra, no to zdejmuj te buty. Długo mam jeszcze na ciebie czekać?
Je...
Tak.
Mamy, mamy wszystko, co trzeba.
Ale musisz się tak bardziej położyć jak deska.
No, no.
Tak, tak, ale byliśmy za łatwo.
Już nie damy rady tego zrobić.
No dawaj, dawaj tą nogę.
Rozszerz nogi trochę.
Co?
A! Nie damy rady.
Udało się?
Czekaj. No, można powiedzieć, że wam się udało. Poczekaj.
Czyli co, zaliczone czy nie?
No właśnie chcę sprawdzić.
No to sprawdzaj szybciej.
No czekaj, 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 Marek.
Bo ona jest gruba, nie zapominaj o tym, i jest ciężka.
Szybciej, szybciej.
Poczekaj, muszę z tej strony sprawdzić.
Ale ona jest gruba i ciężka, kamerzysta. No weź,
Czekaj.
No sprawdzaj już.
no nie rób mi tego. Już czy nie?
Dobra, już. Zaliczone.
Dziękuję, drodzy państwo. Sklep mamy zaliczony. Przejdźmy zatem w następne miejsce.
Dobra, jesteście gotowi? To jest powalone.
A ja się boję.
Jesteśmy gotowi, to musi być szybka akcja.
Kurde.
Zaczyna się zielone, biegamy, robimy i tyle.
A co jak nie zdążymy? To jest dość skomplikowana figura.
Co najwyżej nas przejadą, jeżeli okażą się chamami kierowcy.
Uuu. To już jest hardcore.
Czujesz ten stres?
Czuję.
W ogóle tutaj wyświetli wam się gdzieś pozycja, nie mam czasu na wyświetlanie jej na telefonie teraz.
Aż mi ręce drżą.
Ile mam ogólnie tutaj czasu? Około sześćdziesiąt sekund. Tak?
No pewnie coś koło tego.
Dobra, dawaj.
Okej.
Ale to jest powalone.
No. Dajesz.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No i ręce do przodu. Nie no, ręce w górze. Zaliczone?
Zaliczone.
Dawaj, dawaj.
Czerwone, uciekamy. Czuję, jestem dumny
Jakby nie patrzeć, zdążyłeś.
O, udało się.
z siebie jak nigdy. Dziękuję państwu. Okej, także następna pozycja będzie robiona w autobusie. Jest naprawdę bardzo skomplikowana, wyświetla wam się na ekranie. Nie wiem, czy nam się uda to zrobić, zwłaszcza w autobusie, ale no cóż, spróbujmy. Mógłbyś mi podtrzymać telefon? Nie wejdziesz?
Ja nie wchodzę.
Trudna pozycja.
Obawiam się, że to będzie trudne. Dałby się radę podglądać? No to tutaj dużo zależy od ciebie, nie?
Czekaj, ja muszę z drugiej strony.
No ty musisz nogi bardziej tak, no.
I uważacie, że to jest nienormalne?
No kurde.
Chyba mamy to. Mamy to.
Wyżej musisz mnie podnieść.
Musisz ją podnieść.
Nie podniosę, jesteś za gruba.
Albo ty jesteś za słaby.
Schudnij w końcu.
Niezaliczone, Marek.
No, no.
Bo jesteś za słaby.
To dawaj jeszcze raz. Ale no ty jesteś tłusta, no to jak ja mam to zrobić?
Ja jestem tłusta? Za kolana musisz.
No tak. No to musisz mi wejść na ręce, bo ja cię nie podniosę. No, no, a, o kur... O! No było przez chwilę w każdym razie.
Ci...
No nie damy rady.
Poddajesz się, tak?
Zaliczone czy nie?
Nie.
Dobra. Nie ma już co próbować. Za dużo w autobusie też nie ma co siedzieć. Niestety pierwsza pozycja w tym filmie niezaliczona.
Jedni są wysportowani, inni nie.
No cóż, mówi się trudno. Raz się udaje, raz się nie udaje. Ale moim zdaniem i tak się udało. Wszedłem do autobusu. Za to należy mi się szacunek. Kolejna pozycja prezentuje się...
Co się dzieje, Marek?
A ty już się dusisz?
Zarazki.
No bez przesady.
Nieważne. Kolejna pozycja prezentuje się w taki sposób. Szofer, podtrzymaj telefon. Oczywiście zachęcam was do zakupu płyty na w w w kropka kamerzysta kropka v i p.
Dobra, idź, Marek.
Wejdźmy do McDonalda. Rozłożymy tam karimatę. Myślę, że na środeczku sobie tutaj ładnie walniemy. Pamiętaj, nogi odwrotnie.
No, dawaj.
Wygląda.
Marek, musisz się bardziej w lewą stronę przegiąć, nie?
Jak?
No bardziej tak w lewą, wiesz.
No jest prawie, prawie.
Jeszcze trochę, Marek.
Noga bardziej do tutaj, do tyłu. O, o, o.
O Jezu.
Okej? Może być?
Jest chyba git.
No, może na powiedzieć, że prawie okej.
Jest okej.
No, wygnij się trochę bardziej, Marek. Ona robi dobrze.
Ale ona jest gruba. Ma łatwiej.
Ja jestem gruba?
Dobra, dziękuję drodzy państwo, zaliczone.
Chyba nie wiesz, co to w ogóle znaczy.
To co, żegnasz się, Marek? Kończysz film?
Drodzy państwo, wyjdźmy stąd najpierw. Nie będę tutaj przecież się rozgadywał.
Co to za różnica, gdzie kończysz film?
Inne stężenie powietrza. Drodzy państwo, dziękuję za oglądanie niniejszego odcinka. Płytę kamerzysty możecie kupić na w w w kropka kamerzysta kropka v i p, na każdej płycie autograf Kruszwila oraz kamerzysty.
No ja skądś to znam, na, na tym, na YouTubie oglądam coś tam. Mój młodszy brat też to ogląda.
To, to super, to niech młodszy brat kupi płytę w w w kropka kamerzysta kropka v i p. Na każdej płycie autograf kamerzysty i Kruszwila, nowe utwory, prawdziwa twarz kamerzysty na płycie. Drodzy państwo, zobaczcie poprzedni film oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.